Cześć, tu motogeek. Dzisiaj zapraszam Was na prezentację kampera, który jest zbudowany na bazie Mercedesa Sprintera trzysta dziewiętnaście. Dzisiaj nie lada gratka, można powiedzieć, że jest to samochód jedyny w swoim rodzaju, który został zbudowany specjalnie z myślą o żużlowcach, ale o tym opowiem Wam za chwilę. Za użyczenie samochodu dziękuję bardzo firmie Mercedes-Benz Autofrelik oraz firmie A B Race Cruisers, która stworzyła zabudowę tego samochodu jako kampera. Jest to bardzo długi sprinter, ma on prawie siedem metrów długości, a wysokości ma dwa przecinek osiem metra. Trzeba o tym pamiętać, żeby przypadkiem nie zawadzić gdzieś dachem przy jakichś niskich na przykład wiaduktach. I właśnie oprócz tego, co widać na dachu, to tak naprawdę to jest zwykły sprinter, który nie różni się zbytnio od zwykłego dostawczaka. A teraz zapraszam Was do tego, co jest właśnie takie nietypowe w tym samochodzie, czyli do wnętrza. Zabudowę tego samochodu stworzyła firma A B Race Cruisers i ma to wnętrze służyć jako luksusowy kamper z funkcją spania aż dla sześciu osób. Łóżka pokażę Wam za chwilę, a na razie zobaczcie, jakie są tutaj multimedia. Zacznijmy w takim razie od podłączenia prądu. Ten samochód ma dwa akumulatory, jeden ma taki zwykły, po prostu służący do rozruchu, a drugi to jest akumulator zapasowy, który zasila wszystkie multimedia, które są tutaj w środku. Do włączenia prądu służy tutaj cały ten panel i omówię tutaj pokrótce wszystkie ym, wskaźniki. Pierwsze, co to właśnie możemy sobie włączyć akumulator. Czy chcemy używać tego głównego? Nie radzę. Czy tego zapasowego. Oprócz tego możemy włączyć sobie światła LEDowe, możemy włączyć pompę wody, o tym też Wam opowiem później, gniazda U S B, możemy też wodę podgrzewać, możemy też włączyć oświetlenie z tyłu, z przodu, a także możemy jeszcze włączyć oczywiście funkcję ładowania akumulatora, ponieważ na postoju możemy sobie pod maskę wpiąć kabel zewnętrzny, na przykład na kempingu tak robiliśmy i wtedy prąd, który jest używany w środku, jest z linii, który po prostu, po prostu jest w kempingu. I oprócz tego mamy tutaj jeszcze taką funkcję, jeśli się to dłużej przytrzyma, to włączamy zasilanie w gniazdkach dwustutrzydziestowoltowych, czyli wtedy działa nam telewizor i na przykład możemy też naładować komputer.
Oprócz tego w tym panelu jest bardzo istotna funkcja, z której często korzystaliśmy na wyjeździe, a mianowicie Webasto, czyli ogrzewanie postojowe, które służy nam do podgrzewania kabiny na przykład na kempingu. Mamy tutaj telewizor, który dodatkowo ma antenę na dachu, dzięki temu możemy tutaj normalnie w każdym miejscu odbierać na przykład telewizję cyfrową, a w tym schowku tutaj jest ukryty kabel H D M I, dzięki czemu możemy podłączyć na przykład konsolę i grać sobie w gry. Można równie dobrze podłączyć na przykład komputer, żeby mieć dostęp do jakichś Netflixów i H B O Go, czy takich różnych mediów. Tutaj mamy też mikrofalówkę, dzięki czemu na postoju możemy sobie podgrzać jedzenie. Jest tutaj też lodówka, która, co ważne, jest zasilana z głównego akumulatora, także nawet jak jedziecie, a ten zapasowy akumulator jest wyłączony, to lodówka dalej będzie chłodzić i jedzenie nam się nie zmarnuje. A pod tą przykrywką mamy kran, z którego normalnie leci woda, a pod tym blaszakiem jest gazowy palnik, butla gazowa może być w, na pace z tyłu i dzięki temu możemy sobie też przyrządzić tutaj jakieś jedzenie. A podczas przyrządzania na pewno przyda nam się taki stolik, który możemy sobie tutaj ładnie rozstawić i trzymać tutaj jakieś rzeczy, które są potrzebne do gotowania. Są tutaj też wygodne półki na napoje, na nie wiem, wodę, soki. Fajne jest to, zobaczcie, że ta woda tutaj wchodzi pod takim kątem, dlatego nawet podczas jazdy, jak jest zakręt w prawo, to nie zauważyłem, żeby stąd nam cokolwiek wypadło. Są tutaj też bardzo takie fajne, wygodne rolety plisowane, które można sobie dowolnie wyregulować. Oczywiście jak są w pełni zasunięte, to też nikt z zewnątrz nie zobaczy tego, co się dzieje w środku. Dla pasażerów podróżujących z tyłu są bardzo wygodne fotele, które dodatkowo mają taką funkcję pochylenia oparcia do tej strony. Jest tutaj naprawdę bardzo wygodnie. Mamy też podłokietnik z jednej i z drugiej strony. Dlatego myślę, że podróż dla na przykład takiego żużlowca, który jedzie na zawody, może być tutaj bardzo odprężająca. Zastanawia mnie tylko to miejsce tutaj z boku, ponieważ żeby tutaj usiąść, to tak naprawdę trzeba mieć wyprostowane nogi. Ja mam metr siedemdziesiąt siedem i dla mnie jest na styk. Nie wiem, czy to jest bezpieczne podczas podróżowania, ale jak już wstaniemy, no to w zasadzie robi nam się z tego taki narożnik, nie? Narożna kanapa, tak jak mamy w domu. Fajną rzeczą jest jeszcze stolik, który rozkłada się w tym miejscu, już Wam pokazuję.
Rozłożenie tego stolika zajmuje, tak myślę, że mniej niż minutę, a podczas stania na kempingu na pewno będzie bardzo pomocny. Bardzo jestem ciekawy, jak podoba Wam się to wnętrze. W ogóle dajcie znać w komentarzach pod filmem, czy jeszcze coś dorzucilibyście do tego wnętrza. A teraz pokażę Wam miejsca do spania. Zaczniemy od rozłożenia dachu, bo tak, tutaj właśnie mamy jedno miejsce noclegowe na dachu, czyli trzeba tutaj takie linki zdjąć. Dach jest na siłowniku, czyli popuszczając linki podnosi nam się dach. Zresztą zobaczcie sami. Dach jest na siłownikach, także jak widzieliście, otwiera się bardzo łatwo. A teraz przejdźmy do rozkładania łóżek. Tutaj mamy pierwsze. Trzeba tutaj odblokować taki mały haczyk. To nam się wysuwa. Boki trzeba zamocować tutaj na takich wystających hakach. O, w ten sposób. Mamy tutaj też taką drabinkę, która na pewno będzie pomocna przy wchodzeniu na górę. Trzeba jeszcze tutaj kawałek tego materacu przesunąć. Voila! Zobaczcie. Miejsce do spania dla dwóch osób. Zwróćcie uwagę na to, że tam nawet są uchwyty, znaczy nie uchwyty, tylko takie półeczki, na przykład, nie wiem, na smartfona, czy jakieś takie rzeczy, które mm, lubimy mieć koło głowy podczas spania. Ja na przykład zostawiam tam zawsze okulary. Kolejne miejsce do spania jest tutaj wyżej. Pierwsze co, trzeba rozsunąć ten włas i zobaczcie, co tam dalej się dzieje. Na górze są kolejne dwa miejsca do spania. Fajnie, że tutaj po bokach, zresztą o, w tym miejscu, jak widzicie, jest taki, taki wywiecznik, który można sobie po jednej i po drugiej stronie otworzyć. Jest też taka szyba, dzięki czemu u góry jest więcej światła, a przede wszystkim jest też jakiś przewiew. A jeśli na przykład jesteście tutaj tylko we dwójkę i śpicie tylko na tym poziomie, który Wam wcześniej już pokazałem, to cały ten panel górny, o tutaj można sobie podnieść do góry w ten sposób. Dzięki temu tu jest znacznie więcej miejsca. Ostatnie dwa miejsca do spania są tutaj na dole. Już Wam pokazuję, jak się je rozkłada. Na te stelaże trzeba położyć materace, które są z tyłu na pace. No to zajmuje co prawda chwilę, trzeba się też tego może troszeczkę nauczyć, chociaż powiem szczerze, że ja to rozłożyłem właśnie pierwszy raz, ale jak już rozłożyłem, to może trzeba by się położyć. Myślę, że nie spodziewaliście się tych wszystkich rzeczy, które są dostępne w tym kamperze, a dodatkowo można tu jeszcze otworzyć markizę.
Jak widzieliście, można to spokojnie rozłożyć samemu, chociaż oczywiście łatwiej by było, jakby robiło się to w dwie osoby. Wtedy nie trzeba byłoby się tak męczyć z tymi nóżkami. A teraz zapraszam Was do tyłu, pokażę Wam, co się dzieje na pace. Jak Wam już wspominałem wcześniej, to jest kamper zbudowany z myślą o żużlowcach. Zobaczcie dlaczego. Mamy tutaj po prostu miejsce na dwa motocykle. Tutaj mamy jeszcze taką fajną matę gumową, dzięki której łatwiej jest wyjechać. A w tym miejscu jest miejsce przewidziane na kaski. Oprócz tego, jak widzicie, jest tutaj masa miejsca, także można ze sobą zabrać naprawdę bardzo dużo bagaży. A teraz pokażę Wam jeszcze taką petardę, której na pewno się nie spodziewaliście. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. Tutaj sobie rozkładamy podstawkę. Jeszcze tutaj trzeba sobie to zamontować. I w tym miejscu tworzy nam się kabina prysznicowa. To jest naprawdę bardzo fajny bajer. Mamy tutaj zbiornik na sto pięćdziesiąt litrów wody. Oprócz tego ona jest normalnie podgrzewana. Podgrzewanie wody trwa około trzydzieści minut, jak włączymy to na panelu y, tym elektrycznym, który Wam wcześniej pokazywałem. Jedno, o czym trzeba wiedzieć i pamiętać, to jest to, że ten samochód nie ma zbiornika na tak zwaną szarą wodę, czyli jak tutaj włączymy sobie prysznic, to cała woda zlatuje bezpośrednio w dół pod samochód. Zobaczcie jeszcze teraz, ile jest miejsca i w ogóle jak wygląda przestrzeń w kabinie dla kierowcy i pasażera. Pierwsze, co się rzuca tutaj w oczy, a w zasadzie w całe ciało, to te pływające fotele, ale więcej o nich opowiem Wam podczas jazdy. Pozycja za kierownicą jest tutaj bardzo wygodna, fotel można swobodnie regulować, jest też pompowany. Oprócz tego kierownicę można regulować w dwóch płaszczyznach. Dzięki temu każdy swobodnie znajdzie taką pozycję, jaką potrzebuje. Jest tutaj bardzo dużo schowków. Zobaczcie, nawet tutaj są takie wsuwane. Tutaj na desce rozdzielczej są otwierane schowki. W środkowym znajdziecie też taki uchwyt, miejsce na indukcyjne ładowanie telefonu. Tutaj na środku jest taka szafka, która jest bardzo przydatna, chociaż przypomina trochę takie <laughs> babcine meble, ale za to kryje dwa uchwyty na kubki. Oprócz tego tutaj są jeszcze cztery, także łącznie mamy tutaj aż sześć uchwytów na kubki. Ciekawostką jest też fabryczny uchwyt na telefon, który jest bardzo przydatny, ale kosztuje jedyne sto trzydzieści złotych. Ale tam.
Największą petardą według mnie tutaj w tym wnętrzu jest system inforozrywki, który jest najnowszym systemem Mercedesa, który jest dostępny również we wszystkich nowych modelach osobowych, a jest to system M B U X. I mm, bardzo jestem zaskoczony tym, że on tutaj jest, bo bardzo dobrze się spisuje. Też więcej Wam opowiem o tym, e, podczas, e, jazdy. No właśnie, dobra, to przejedźmy się jeszcze nim kawałek, żebyście zobaczyli, jak się spisuje podczas jazdy. Powiem Wam szczerze, że jest to największy samochód, jaki prowadziłem w życiu. No, przypomnę Wam tylko, że, że ten Sprinter ma prawie siedem metrów długości, jest też dość wysoki, dwa przecinek osiem metra wysokości. I wiecie co? W tym samochodzie wcale nie jest to takie straszne. Powiem Wam nawet, że, e, szef sprzedaży, który wydawał mi ten samochód, mówił, że słuchaj, tym samochodem jeździ się jak osobówką. Powiem szczerze, że naprawdę coś w tym jest, bo ja przynajmniej bardzo szybko się do niego przyzwyczaiłem. W dodatku w ogóle jakie tutaj są systemy? Mówiłem Wam już, że jest system inforozrywki, e, najnowszy taki, który jest dostępny w Mercedesach osobowych, czyli, e, M B U X. Normalnie możemy im tutaj, e, sterować touchpadami z kierownicy, a na kierownicy mamy też na przykład aktywny tempomat w Sprinterze, czyli coś, co, y, znacznie poprawia komfort, y, podróżowania, ym, i dzięki temu na pewno prowadzenie tego samochodu jest też łatwiejsze. W tym też pomaga automatyczna skrzynia biegów. W tym wypadku siedmiostopniowy automat, który bardzo dobrze sobie radzi z tym samochodem. Nie mam tutaj żadnego problemu z, y, przełożeniami. Dodatkowo mamy też na przykład, y, liczne systemy. Przy manewrowaniu pomaga nam, y, praktycznie to, że samochód dookoła ma jakieś czujniki i system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni. Także tutaj na ekranie normalnie przy manewrowaniu widzimy, mm, obraz z kamery i nie ma żadnego problemu, żeby gdzieś, e, zawrócić w ciasnym miejscu, bo wszystko po prostu widać. Pod maską tego samochodu znajduje się trzylitrowy diesel V sześć, który w ogóle jest już od, e, lat produkowany, chyba od dwa tysiące piątego roku, jeśli, e, mnie pamięć nie myli, e, jest on produkowany przez Mercedesa. Oczywiście po licznych zmianach w tym samochodzie dysponuje on mocą stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych i, e, stu czterdziestu kilowatów, bo tutaj bardziej się moc podaje w kilowatach. Powiem Wam, że naprawdę Bardzo dobrze sobie ten silnik radzi z tym samochodem i po przyzwyczajeniu śmiało można wyprzedzać tutaj tym samochodem. Oczywiście trzeba zostawić troszeczkę więcej miejsca, żeby być pewnym tego, żeby całe te siedem metrów zdążyło wyprzedzić samochód. Moje średnie spalanie w tym samochodzie z przebiegu, nie wiem, około siedmiuset kilometrów to dwanaście litrów. Także wydaje mi się, że też jest to całkiem niezły wynik jak na tak duży samochód. Jestem też pod wrażeniem hamulców, które są tutaj bardzo dobre. Bardzo mi się podoba, że można tym samochodem tak bardzo aksamitnie zahamować, że nie czuć tego momentu zatrzymania się samochodu. Wydaje mi się, że jednak nie w każdym samochodzie można uzyskać taki efekt. Trzeba tylko pamiętać, że samochód waży około trzech ton, więc każde hamowanie warto mimo wszystko rozpocząć trochę wcześniej. Rewelacyjne są także te <laughs> tak zwane pływające fotele. Powiem Wam, że byłem na początku troszeczkę sceptycznie do nich nastawiony, bo no zastanawiałem się po prostu, czy jak tak się podskakuje podczas jazdy, to czy nie zrobi mi się po prostu niedobrze. Ale zupełnie szczerze muszę Wam powiedzieć, że jest to wspaniała rzecz, ponieważ praktycznie żadnych wybojów nie czuć na, na ciele, nie czuć na kręgosłupie. Także po trasie, nie wiem, ja najwięcej przejechałem jakieś trzysta kilometrów naraz i wysiadam z tego samochodu i się czuję, o, w sumie to tak jakbym przed chwilą wstał z kanapy. To jest naprawdę świetna, świetna rzecz w tych samochodach. Podsumowując, jest to samochód, w którym znajdziecie chyba wszystkie rzeczy, które są potrzebne na taki rodzinny, wakacyjny wyjazd na kemping. Chcecie wiedzieć, ile to kosztuje? Sam samochód jest wyceniony na około dwieście tysięcy złotych netto, a zabudowa wykonana przez firmę A B Race Cruisers na kolejne sto tysięcy złotych netto. Cała kwota, jak łatwo policzyć, to jest około trzysta tysięcy złotych netto. Warto też zauważyć, że firma, która wykonała zabudowę, jest w stanie zrobić taką zabudowę, która może być spersonalizowana właśnie dla Was, więc polecam skontaktować się z firmą Mercedes-Benz Autofrelik w Toruniu, jeśli jesteście w ogóle zainteresowani takim samochodem, a w opisie pod filmem zamieszczę numer do szefa sprzedaży samochodów dostawczych właśnie tej firmy. Nagrałem dla Was jeszcze takiego luźnego vloga z naszego, nie wiem, sześciodniowego pobytu na wakacjach tym właśnie kamperem. Jeśli jesteście ciekawi, jak spędziliśmy ten czas, to koniecznie subskrybujcie mój kanał, trzeba tam nacisnąć ten czerwony przycisk subskrybuj pod filmem, bo vlog z naszego wyjazdu pojawi się dokładnie za tydzień.
Jestem bardzo ciekawy, jak Wam się podoba ten samochód. W ogóle chcielibyście pojechać jakimś kamperem na kemping? Macie jakieś takie doświadczenia? Bardzo będę wdzięczny, jak podzielicie się nimi w komentarzach pod filmem. A jeśli ten film Wam się spodobał, to dajcie mi łapkę w górę. I co? Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!